Cześć, tu Ania. Dzisiaj przygotowałam dla Was coś luźniejszego, czyli film 15 faktów o mnie. Więc zaczynamy. Tak jak pewnie wszyscy, ja uwielbiam piosenki z bajek Disneya, a moją ulubioną jest Ani Słowa Natalii Kukulskiej z bajki Herkules.
Go, go, go i już. Co to? To nie ani słowa, a sio. Ty wiesz, on też kocha cię, kochasz go.
I jestem uzależniona od telefonu i jeżeli widzicie mnie na mieście i wydaje Wam się, że to jestem ja, a nie trzymam w ręku telefonu i nie gapię się w ekran, to znaczy, że to nie jestem ja na 100%. Moim ulubionym wokalistą jest Antony and the Johnsons. To jest taki dwumetrowy transseksualista, który śpiewa takim pniutkim głosem anioła i za każdym razem, jak włączam na imprezie Anthony'ego and the Johnsons, to słyszę, kto puścił to gówno? <laughs> Zresztą moja rodzina i dzieci tak samo reagują. Za każdym razem, jak puszczę Anthony'ego, to słyszę, proszę cię, wyłącz to, to jest jakiś koszmar. Ale nie jest. Antony jest super.
If I fall to his feet tonight, will he love raise my hand?
Nie lubię mieć dużo butów. Jak mam jedną parę, się do niej przywiążę, to chodzę w niej w kółko. <laughs> I ostatnio kupiłam na przykład 3 pary butów, ale tak naprawdę w ogóle w nich nie chodzę, bo ja lubię chodzić w jednej parze przez cały sezon, tak aż one zostaną zniszczone i wyjechane i tak naprawdę bardzo ciężko mi też wyrzucić buty, bo ja się bardzo do butów przywiązuję i lubię po prostu chodzić ciągle w tych samych. Kiedyś zafarbowałam włosy na blond. Wytrzymałam 2 dni i wróciłam do swoich. Uwielbiam muzea sztuki nowoczesnej i współczesnej. Byłam w bardzo wielu. Nie byłam w Rzymie w Muzeum Maxi i bardzo, bardzo się do niego wybrać, bo jak byłam ostatnio w Rzymie, to jeszcze wtedy go nie wybudowali, on był wtedy w budowie i to jest właśnie mój główny cel. Muzealny oczywiście. Miałam kiedyś grupę Teatr w plecaku, to była grupa klaunów, którzy chodzili do szpitala i tam rozweselali dzieciaki. I z tego powodu umiem chodzić na szczudłach, co prawda niezbyt wysokich, i umiem robić zwierzątka z balonów. Mam na to nawet certyfikat. Nie maluję paznokci. W ciągu ostatnich 10 lat pomalowałam paznokcie 3 razy. Trzeci raz widzieliście efekty, w sensie w ulubieńcach miesiąca. Tam miałam taki właśnie srebrny lakier na paznokciach, ale generalnie ja nie lubię mieć lakieru na paznokciach i <laughs> dla mnie to jest największy koszmar, jaki się może zdarzyć. Jakoś mało kobieca teraz, jak patrzę po tych faktach. Nie lubię butów, nie lubię lakierów do paznokci. Jestem uzależniona od kupowania albumów o sztuce wydawnictwa Taschen.
I szczególnie tych małych, takich bardzo cienkich, oni mają takie serie o konkretnych postaciach albo o jakichś konkretnych zagadnieniach. I ja po prostu mam do nich taką niesamowitą słabość, że staram się w ogóle nie wchodzić do księgarni, gdzie wiem, gdzie jest dużo Taschenów albo że są nowe Tascheny, bo będzie po mnie. Nie mam miejsca już na te książki, naprawdę nie mam. Jak długo nie mówię, to boli mnie szczęka, ale tak naprawdę to się bardzo rzadko zdarza, bo ja ciągle gadam. Moje ulubione zwierzę to świnia. Od zawsze. Chciałabym mieć świnię, ale nie mam do tego warunków, bo świnia musi mieć basen, żeby się ciągle kąpać. Znaczy taka szczęśliwa świnia oczywiście, nie taka hodowlana. I lubi też ryć, więc ja bym nie chciała, żeby przeryła mój parkiet. Więc myślę, że wstrzymam się do <laughs> może następnego życia mojego z posiadaniem świni. Uwielbiam w sklepach na dziale z warzywami i owocami wąchać owoce, chodzić i ja uwielbiam trzymać je w ręku i właśnie obwąchiwać te takie, które pachną tak mocno właśnie soczyście i słodko kupować. To wąchanie owoców w sklepach to jest jedno z moich ulubionych <laughs> zajęć. Ja wiem, że to okropnie brzmi, <laughs> ale tak jest. Uwielbiam się kąpać w zimnej wodzie. Codziennie rano kąpię się w zimnej wodzie i marzę o tym, żeby być takim bardzo aktywnym morsem. Nie jestem typem dziewczyny, która lubi być na łonie przyrody. Ja lubię bardzo duże miasta. Im większe, tym ja się lepiej czuję i lepiej wypoczywam. Także <laughs> raczej mnie w lesie nie spotkacie, albo przynajmniej w tym lesie nie będę zbyt szczęśliwa. Zresztą tam są kleszcze. To by było na tyle. <laughs> Mam nadzieję, że się nie wynudziliście. Do zobaczenia już jutro. Trzymajcie się, moje kwiatki. O! <laughs> To jest ostatnia wieczerza! <laughs> To po prostu mnie to tak rozczuliło. I te wszystkie jej starsze koleżanki naokoło, które razem z nią odgadywały i tam krzyczały: dziewczyna z perłą! I pomyślałam sobie, o nie, ten teledysk musi chyba zobaczyć każdy. I jak nie zobaczycie, to ja strzelam focha. Czas na kampanię społeczną, bo jakby, że nie inaczej. Tym razem jest taka kampania społeczna, która jest dosyć ciężka. Ja Wam nie opowiem, o co chodzi. Zobaczcie sobie film. Chodziło o to, że grupa osób przyszła do kina.